Chcielibyśmy większe mieszkanie.
Mieszkanie.
Wyobraźmy to sobie.
O, sypialnia jest za mała.
A, za mała.
Przydałby się dodatkowy pokój.
I jaśniejszy salon.
Finansujemy do stu procent wartości nieruchomości i mamy na sto procent najpopularniejszy kredyt hipoteczny w Polsce.
A mamusia?
Mamusia zostanie u siebie.
U siebie.
P K O Bank Polski. Od dziewięćdziesięciu lat blisko Ciebie.
Głęboka czerń. Przestrzenny dźwięk. Dynamiczne podświetlenie tła Ambilight. Idealna jakość obrazu. Wielka premiera sezonu. Telewizor Philips Ambilight. Najlepszy telewizor L C D w Europie. W sklepach MediaMarkt i Saturn telewizor Philips z unikalną technologią Ambilight w atrakcyjnej cenie.
Oto początek końca. Zobacz, czy sześć miliardów ludzi przetrwa apokalipsę.
That's the moment that we lose our humanity.
dwa tysiące dwanaście w kinach.
Teraz za czterdzieści pięć złotych dostajesz aż sto trzydzieści pięć złotych do wszystkich co miesiąc. I telefon Sony Ericsson Yari z regulacją ostrości w aparacie pięć megapikseli i grami sterowanymi czujnikiem ruchu.
Play. Telewizja T V N zaprasza na trasę koncertową Mam Talent. Kup bilet w Empiku lub w internecie na bilety na kropka p l i ticket online kropka p l. Zobacz na żywo finalistów Mam Talent. Na trasę koncertową Mam Talent zaprasza Pepsi.
Kruchy herbatnik, kremowe nadzienie i mleczna czekolada. Trzy bit. Przyjemność trzeciego stopnia.
Pożegnalne ognisko już jutro, a my co?
Szkoda życia na grypę. Trzeba z nią walczyć. I spotykamy się na ognisku.
Gripex to kompleksowy lek, który zwalcza wszystkie objawy przeziębienia i grypy.
No i co, gotowa?
Prawie kaszel mi został.
Nie brałaś Gripexu? On zwalcza wszystkie objawy. Kaszel też.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Zapraszamy na niedzielny poranek z Dzień Dobry T V N, a w programie najgłośniejsze nazwisko ostatnich tygodni. Weronika Marczuk-Pazura opowie, jakie to uczucie, kiedy życie zmienia się w ciągu jednego dnia. W programie także podwójne muzyczne doładowanie, czyli niegrzeczny Karolak z niepokornym Borysewiczem.
Jeszcze raz.
Oprócz tego prywatny świat Marka Kościkiewicza oraz bojowo nastawiona Kasia Cerekwicka.
Dzień Dobry T V N. Jutro o ósmej trzydzieści.
Hej!
Odszedłem od niej i skończone. Chcę być z tobą.
Niech spada.
Chcesz, żebym ja zawału w młodym wieku dostał?
Wieści złe.
Tak? Jakaś laska.
No widzisz.
I dobre.
Wujek Bernard mój zmarł i mi przepisał dom. Jak człowiek jest porządny, zawsze mu w sumie nieznany, ale w porę jakiś wujek umrze. To taka smutna uroczystość jest.
Smutna?
trzydzieści dziewięć i pół. We wtorek o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T V N. We wtorek u Kuby.
Jesteście moimi wzorcami. Ty i Wojciech.
No ale dlaczego nie korzystasz z tych wzorców?
Krzysztof, kocham cię.
To mi akurat jest zupełnie niepotrzebne. Czy, czy dobrze się pani czuje w tym programie?
Dobre pytanie, no. Może tak albo nie i jedziemy dalej, no.
Tak.
A tobie, Krzysztofie, przepraszam, pod- nie podobała się ta piosenka Hej, hej?
Nie ma co narzekać.
Nie, ja ją pamiętam nawet melodycznie.
Proszę.
Hej, hej.
Kuba Wojewódzki. We wtorek o dwudziestej drugiej trzydzieści w T V N. Przy nich kapitan Kloss to pikuś. Czterej pancerni to amatorzy.
Ognia! Niemcy szykują kontratak. Zimno, mokro i walą do nas.
Ci żołnierze poświęcają życie dla najcenniejszej z idei.
szesnaście milionów. Załatw mi przepustkę. To zbrodnia doskonała.
Co więcej, do walki wyruszają z radością.
Mamy armię. Nie żadną armię, tylko cyrk.
Donald Sutherland, Telly Savalas, Clint Eastwood. Złoto dla zuchwałych. W środę o piętnastej pięć w T V N. Przypadkowy morderca.
Nigdy nie zapomnisz jej twarzy.
Trzeba zrobić sekcję.
Ona żyje. Masz jeszcze szansę odkupienia.
I człowiek, który pragnie zemsty.
Milena, Milena!
Potrzebuję pomocy!
Gdy życie ściga się ze śmiercią, liczy się każda sekunda. Naznaczony. W środę o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T V N.
Rączka, łapka, nóżka, łapka, brzuszek, oczka, oczka, a kuku, a kuku.
Są dzieci, które potrzebują Twojej pomocy. Jeden S M S może tak wiele. Pomagam. siedemdziesiąt jeden dwadzieścia sześć. Wspólnie możemy zrobić więcej.
Kołnierzyki, kieszonki, między guzikami. Unikalny stożek parowy wyprasuje każdy, nawet najmniejszy szczegół. Gotowe! Żelazko Philips Azur z unikalnym stożkiem parowym. W sklepach MediaMarkt i Saturn żelazko Philips Azur w bardzo atrakcyjnej cenie.
Najlepsze promocje zamów telewizję N. Święta do potęgi N.
Pytam, czym leczyć kaszel?
Flegamina. Od lat mi pomaga. Zwalcza kaszel do końca.
A co na kaszel?
Stosowałem różne środki, ale jednak wybieram Flegaminę.
A co na kaszel?
Na kaszel oczywiście Flegamina. My lubimy truskawkową, a mąż miętową.
Flegamina rozrzedza gęstą wydzielinę, pomaga w odkrztuszaniu, oczyszczaniu oskrzeli i przyspiesza ustępowanie stanu zapalnego.
No to już wiemy, co brać na kaszel.
Kaszel minie po Flegaminie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jaki jest Twój związek? Spokojny i harmonijny? A może pełen napięć? Sprawdź, czy do siebie pasujecie. Wyślij S M S pod numer siedemdziesiąt trzy dwadzieścia cztery. Wpisz swoje imię, postaw kropkę i wpisz imię ukochanej osoby. Dowiedz się, jaką tworzycie parę.
Kiedy Paweł był mały, nauczył się słowa i bardzo je polubił. Wygłupom nie było końca.
Karmel!
Aż pewnego dnia...
Ciastko! Karmel! Czekolada!
Wystarczy kogoś spotkać, wtedy zaczyna się zabawa. Twix. Karmel, ciastko i czekolada. Twix, miejmy to razem.